Witajcie kolekcjonerzy, ja jestem crix, a dzisiaj odpakuję dla was Indie Boxa. Już nawet nie pamiętam, z jakiego to jest miesiąca, bo było bardzo duże opóźnienie, jeśli chodzi o te zestawy. A przy okazji jest to na razie ostatni Indie Box, jakiego zakupuję, bo raz, że jestem troszeczkę zawiedziony stroną, w jakie te zestawy poszły, to przy okazji będę jak już czekał na jakieś konkretne gry, które mnie interesują, a nie po prostu kupował wszystko jak leci. I tak, w tym miesiącu, znaczy no nie w tym miesiącu, ale zaległy Indie Box jest z gry Rive. Jak zwykle opakowane, tym razem się temu nic nie stało podczas transportu. I tak, pudełko jak zwykle trochę tak w formie takiego big boxa. Dominuje w tym wypadku błękit. Ładny zestaw, pierwsza edycja, niestety tak jak to już mówiłem ostatnio, zrezygnowano widać z numerowanych nakładów, co moim zdaniem jest sporym minusem tych zestawów, bo jednak lepiej jeśli wiedzieliśmy, że załóżmy wychodzi tego pięć tysięcy sztuk, a my mieliśmy tam którąś. Tak więc jakby się uparli, mogliby robić z tego sporo do druków, sprzedawać i wtedy taka unikalność zestawu trochę znika. Ale dobra, zobaczmy, co jest w tym miesiącu. Pudełko na bok i mamy tutaj taki jednostronny, dosyć długi plakacik na kredowym papierze. O, powiedzmy, że jest ok. Całkiem ładny, ale też nic specjalnego. O Boże. No, szczerze wam powiem, że nie tego oczekiwałem po takich zestawach. Dostajemy szczoteczkę do zębów. Hmm. Żeby to jeszcze jakaś była specjalna szczoteczka. A tutaj... No nie, naprawdę, szczerze powiedziawszy, brakuje mi słów. Pa- człowiek kupuje zestaw kolekcjonerski gry, dostaje szczoteczkę do zębów. Naprawdę bardzo oryginalne. Bar- I widzę, że dobrze, że zrezygnowałem już na przynajmniej na razie z subskrypcji tych zestawów, bo jeśli to coś takiego mają mi dorzucać, no to dziękuję bardzo.
Jest tutaj dyskietka Log Entries Backup, Keep Away from Loot Magnet. Nie wiem, jaki oni tu magnes mają. No jest to prawdziwa dyskietka, zakładam, że coś na niej jest nagrane, ale już się nie przekonamy co. Bardzo dziwne rozwiązanie, jakby to było w postaci yy, jakiegoś pendrive'a, że dajmy na to, przesuwając wysuwa nam się tutaj pendrive, to mogłoby to mieć sens, tak? Nie wiem. No jest dyskietka, jeśli ktoś nie widział, ale taki trochę bezsensowny i niepraktyczny dodatek. Jest tutaj również, nie wiem, to jest główny, to chyba nie jest, a może to jest nasz główny bohater. Popatrzę się na grafikę, tak, jest to nasz główny bohater, czyli taki robocik wykonany z plastiku. Taka miniaturka. Ach, powiedzmy, że jest również ok. Niektóre miękkie elementy. Niespecjalnie, szczerze wam powiem, zachwyca, ale też nie jest to jakaś wielka tragedia. O, ot taka zabaweczka. Ok. I tutaj pudełko, co akurat fajnie wygląda. Mamy indie boxowy zestaw. Drukowane są płyty do instalacji. I teraz tak zobaczę, co jest w pudełku. Mamy tutaj naklejkę IndieBoxa stylizowaną właśnie na grę. Gdyby ktoś chciał, klucz chyba na grę Toki Toki. Przynajmniej tak to wygląda. Albo coś innego. Dobra, może się komuś to przyda. Ja nie jestem zainteresowany. W pudełku znajduje się również tak płyta instalacyjna, ładna. A pod spodem jest oficjalny soundtrack i również ładna płyta. To jest akurat na wielki plus. Chociaż patrząc się pod kątem tego, że coraz mniej napędów jest przy komputerach czy laptopach, no to sami się domyślcie. I jest tutaj również, jak zwykle, kolorowa instrukcja na kredowym papierze. Obecnie wielka rzadkość. No ale również dodatek dobry do zestawu. Dobrze, że z tego nie zrezygnowali. I okej, tak prezentuje się zestaw IndieBoxa z Grove Rive. I szczerze wam powiem, że jestem naprawdę średnio zadowolony. Są tu takie, powiedzmy, całkiem fajne rzeczy.
Ale również takie bardzo dziwne dodatki, których raczej w zestawach gier bym nie chciał spotkać. Tak więc nie dziwcie się, że na razie z tego zrezygnowałem i jak już to wrócę do tego dla konkretnych tytułów, których na razie, szczerze wam powiem, nie widzę. Wy mi piszcie, co uważacie o tych zestawach. Ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć.